Byłem na lekcji śpiewu, nagle zjawiła się ona. Ona, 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 jak z magicznego snu. Zobaczyłem jej oczy, świat stanął bez tchu.
W sercu zapachniała wiosna już znów. Pamiętam to jak dzisiaj, chwila, co zmieniła czas.
Byłem samotnym dzieciakiem, w sercu lądowy głaz. Na początku była przyjaźń ciepła jak promień dnia.
Teraz to miłość, co w sercu pozostale trwa. Nasze pierwsze spotkanie
od tamtej chwili się zaczęło. Każdy moment z tobą to, co w sercu niezmierne.
Dziś te wspomnienia buduję jak z klocków dom. Razem przez życie niech prowadzi nas ten ton.
Kiedy patrzę w twe oczy, widzę przyszłość jasnych dni.
Choć czasem pada deszcz, dla nas świeci słodki blask.
Każde twoje słowa jak melodia w uszach brzmi. Wspólny rytm serc żegluje przez życia traf.
Nasze pierwsze spotkanie
od tamtej chwili się zaczęło. Każdy moment z tobą to, co w sercu niezmierne.
Dziś te wspomnienia buduję jak z klocków dom. Razem przez życie niech prowadzi nas ten ton.